Cześć, nazywam się Monika Mutke i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak prawidłowo wykonać zabieg oczyszczania wodorowego. Ostatnio poopowiadałam Wam trochę o tym, jak wybrać odpowiednie urządzenie i jak nie dać się oszukać przy wyborze technologii wodorowej, a dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób taki zabieg należy wykonać prawidłowo. Nie jest on bardzo skomplikowany, składa się z kilku podstawowych elementów, które można dowolnie modyfikować. Natomiast dzisiaj skupimy się na takim bardzo podstawowym zabiegu złożonym z dwóch, trzech etapów głównych. Po pierwsze, zaczniemy od demakijażu. To jest bardzo ważny krok, krok przy oczyszczaniu wodorowym. Niestety często źle oczyszczona skóra będzie dawać nam efekt takiego przekłamania. Często niezmyty dobrze makijaż zbiera się w pojemniku na odpady, na wodę odpadową i często mówimy, że dlatego właśnie oczyszczanie wodorowe zadziałało, bo zebrały się tam resztki makijażu. Natomiast to nie może mieć miejsca i w żadnym wypadku nie świadczy to o tym, że któreś urządzenie jest lepsze albo gorsze, bo zbiera nam właśnie tę wodę odpadową brudną. To po prostu znaczy e, tylko tyle, że niedbale zmyłyśmy makijaż. Dlatego teraz przystąpimy do prawidłowego demakijażu i do dokładnego demakijażu. Ja tutaj wykorzystam taki żel do demakijażu Biomousse e, marki Beauty Spa z gamy Aqua Concept. To jest preparat, który dodatkowo będzie skórę nawilżał i już na tym etapie takim wstępnym ją regenerował. W kolejnym etapie musimy sobie włączyć generację wody wodorowej. My zaczniemy od zabiegu H dwa Peel i włączamy przycisk generacji. Teraz oczywiście musimy odczekać kilka minut, aż woda wodorowa się wygeneruje i później będziemy mogli przystąpić do zabiegu z użyciem głowicy H dwa Peel, a później przejdziemy do zabiegu z użyciem głowicy H dwa Jet.
Teraz przechodzimy do właściwego elementu zabiegowego, właściwego etapu zabiegowego. Jak widzicie, woda wodorowa nam się już wygenerowała. Kielichy zmieniły swój kolor na niebieski. I teraz możemy przystąpić do zabiegu oczyszczania wodorowego. Przejdziemy sobie najpierw do aplikacji końcówki do oczyszczania. Te końcówki, pamiętajcie, możecie dezynfekować. One są wielorazowego użytku lub sterylizować w autoklawie w stu dwudziestu jeden stopniach albo w specjalnym trybie na plastik. Pamiętajcie tylko, że mogą zmienić swój kolor z takiego błękitnego na biały, przezroczysty. W pierwszym etapie musimy pamiętać, że woda musi zostać zassana przez um, przewody. Do tego celu ja założę sobie rękawiczki, tak żeby oczywiście wszystko wykonać w jak największej higienie. I teraz startujemy nasz zabieg. Ustawiamy sobie moc. Ja ustawię moc na poziomie mniejszym niż automatyczny pięćdziesiąt. Zazwyczaj te pięćdziesiąt to jest dużo za dużo, jeżeli chodzi o skóry takie wrażliwe albo z którymi nie pracowaliśmy nigdy jeszcze. Musimy pamiętać, że to jest jednak zassanie, więc to zassanie będzie nam powodowało podrażnienie skóry i nawet mogą pojawiać się delikatne wybroczyny, jeżeli oczywiście ustawimy zbyt wysoką tę siłę podciśnienia. Włączamy sobie start i w ten sposób doprowadzamy do zasania wody wodorowej przez głowicę. I możemy już przystąpić do zabiegu. Ja zazwyczaj przystępuję do zabiegu w okolicy czoła, czyli w tej okolicy, która jest najbardziej napięta i najmniej wrażliwa, żeby przetestować siłę zassania. I możemy wykonywać zabieg zgodnie z protokołem, czyli zazwyczaj wykonujemy zabieg od środkowej części twarzy do zewnętrznej części twarzy, czyli tak jak przepływa nam limfa tutaj, jeżeli chodzi o, o twarz i elementy twarzy, tak żeby nie powodować zbyt dużych obrzęków, żeby tutaj ta cyrkulacja przebiegała W prawidłowy sposób. Oczywiście dzięki takim ruchom również usprawniamy przepływ krwi i limfy. Ruchy wykonujemy powoli, tak żeby urządzenie mogło odpowiednio zadziałać, żeby ta siła działania wody wodorowej była jak największa. Możemy wykonać kilka ruchów w tym samym miejscu, natomiast należy pamiętać, żeby nie była to zbyt duża liczba ruchów, ze względu na to, że możemy troszeczkę tę skórę za bardzo przetrenować. Możemy również wykonać te ruchy na tak zwaną siateczkę, czyli ruchy w poziomie i ruchy w pionie. Analogicznie postępujemy z resztą twarzy. Natomiast jeżeli chodzi o okolice nosa, możemy zastosować inne ruchy, ze względu na to, że powierzchnia nosa niestety nie jest płaska, to trudno nam jest czasami złapać odpowiednią próżnię i odpowiednie przyssanie głowicy. Dlatego możemy wykonywać ruchy takie okrężne, takie wiercające się, które również będą skuteczne. Teraz możemy przejść do kolejnej części zabiegu, czyli tak naprawdę właściwego peelingu, ponieważ tutaj będziemy mieć peeling wodą wodorową pod ciśnieniem. Wcześniej mieliśmy oczyszczanie wodorowe, które skupiało się głównie na wprowadzeniu wody wodorowej, wprowadzeniu aktywnego wodoru w skórę i tam zadziałaniu silnie antyoksydacyjnym. Oczywiście delikatnie też złuszczaliśmy warstwy, warstwy rogowej naskórka. Natomiast nie w takim dużym stopniu, jak będzie się działo właśnie przy użyciu tego takiego ciśnieniowego oczyszczania, ciśnieniowego peelingu. I tutaj bardzo ważne jest to, żeby uprzedzić klientkę, klienta, że zabieg będzie po pierwsze zimny, a po drugie będzie głośny, a po trzecie to odczucie uderzania tego strumienia sprężonej wody wodorowej może być dosyć osobliwe, może być dosyć dziwne na początku i czasem trudno się do tego przyzwyczaić. Warto też pamiętać o tym, żeby uważać na okolice zatok czołowych i zatok przynosowych, ze względu na to, że tutaj mamy jednak bardzo dużą siłę i jeżeli ktoś cierpi na problemy z zatokami, jakieś częste zapalenie zatok, to tutaj na przykład możemy wywołać bóle. Jeżeli chodzi o przewlekłe migreny, to tutaj też należy zwracać na to uwagę. Jeżeli ktoś na przykład sygnalizuje, że ma problemy z migrenami właśnie po jakimś bardzo intensywnym ucisku, dotyku, po nawet peelingu takim mechanicznym, to tutaj raczej nie wybieramy tej opcji, ponieważ możemy doprowadzić do powstania bólów właśnie migrenowych. Natomiast jeżeli, jeżeli nie występują tego rodzaju przeciwwskazania, to możemy tutaj oczywiście pracować w całym obrębie twarzy. Jeżeli chodzi o ogólne przeciwwskazanie do zabiegu, no to mamy takie przeciwwskazanie jak do każdego zabiegu kosmetycznego, czyli infekcje bakteryjne, infekcje wirusowe, infekcje grzybicze skóry. Oczywiście w miejscu, w którym ten zabieg wykonujemy. Jeżeli mamy jakieś otwarte rany, jeżeli mamy blizny pooperacyjne, takie niewygojone jeszcze do końca, jeżeli mamy problemy z nowotworami, też tutaj ograniczamy właśnie działanie tego zabiegu, w ogóle ograniczamy stosowanie tego rodzaju zabiegu. No i jeżeli mamy na przykład problem z nieuregulowaną cukrzycą, tutaj mogą dochodzić takie zaburzenia na przykład regeneracji skóry, więc tutaj też raczej nie ingerujemy aż tak inwazyjnie właśnie oczyszczaniem wodorowym. Natomiast poza tym samo oczyszczanie wodorowe jest zabiegiem bardzo przyjemnym, jest zabiegiem bardzo delikatnym, nie jest zabiegiem bardzo inwazyjnym, więc tutaj, jeżeli chodzi o przeciwwskazania, nie mamy ich zbyt wielu. I teraz przejdziemy sobie właśnie do tej części zabiegowej i zmienimy sobie tutaj w interfejsie um, właśnie zabieg z oczyszczania wodorowego na to oczyszczanie podciśnieniowe. I oczywiście też musimy sobie przygotować wodór, który już był przygotowany wcześniej. I tutaj musimy ustawić sobie ciśnienie odpowiednie dla naszej klientki. Więc jeżeli ktoś lubi takie bardzo duże uderzenia, bardzo silne uderzenia, to wtedy to ciśnienie może być większe. Natomiast ja i tak zazwyczaj zaczynam od takiego ciśnienia małego. Zabieg ogólnie powinien być zabiegiem przyjemnym. To nie jest zabieg, który ma boleć, sprawiać yy, dyskomfort. Więc jeżeli tak się dzieje, jeżeli klient sygnalizuje, że coś jest nie tak, to znaczy zazwyczaj, że ciśnienie jest ustawione zbyt mocno, znaczy jest zbyt wysokie. Warto pamiętać też o tym, że należy dobrze opracowywać skórę. To znaczy, przy opracowywaniu skóry należy zachowywać odpowiednią odległość od powierzchni skóry. To znaczy, że nie możemy tej odległości ustawiać na większą niż jeden centymetr nad skórą. A dlatego, że wodór jest gazem, który jest niestabilny i ulatnia się. Dlatego im większa odległość, tym większa droga do przebycia wody wodorowej i tym większa szansa, że ten wodór, który wygenerowaliśmy, będzie się ulatniał i ostatecznie nie wpłynie w tak dużym stopniu na skórę, w jakim mógłby. Dlatego ten zabieg będzie mniej efektywny. Dlatego należy pamiętać o tym, żeby zachowywać odpowiednią odległość i odpowiedni kąt i odpowiednio pracować nadgarstkiem. Tak, tak żeby dostosowywać się właśnie do zmiany powierzchni skóry, do jej nierówności, do jej zakamarków i zagłębień. Zabieg możemy zakończyć na wiele sposobów. Możemy zakończyć go w tym momencie, czyli po wykonaniu tego kroku z wodą wodorową pod ciśnieniem. Możemy wykonać kolejne kroki, to znaczy na przykład wprowadzanie składników aktywnych za pomocą infuzji tlenowej albo infuzji klasycznej, albo mm, na przykład wykorzystać ultradźwięki do wprowadzania składników aktywnych lub na przykład elektroporację. Ja dzisiaj wykorzystam ultradźwięki i wykorzystamy Taki preparat jak Genesis Inside to są ampułki zabiegowe, profesjonalne z hydroksyproliną, kolagenem morskim i um, kwasem hialuronowym i będą działać bardzo ładnie napinająco, wygładzająco na skórę i regeneracyjnie. Ja ampułkę pozwolę sobie nałożyć pędzlem wachlarzowym, małym, drobnym. I zaczniemy klasycznie od czoła. Ja wolę nakładać ampułki fazowo, tak żeby po prostu nie zdążyły się wchłonąć, zanim przejdę do opracowywania dolnej części twarzy, dolnej partii twarzy. Oczywiście można by było nałożyć taką ampułkę po prostu na twarz i wykonać delikatny masaż do wchłonięcia. Taka procedura również jest procedurą prawidłową. Tak naprawdę czegokolwiek nie wybierzecie, to będzie to prawidłowe. Cokolwiek, co będzie zwiększało przenikanie składników aktywnych, zwiększało wchłanianie, zwiększało penetrację tych składników w głąb skóry, będzie zabiegiem, będzie krokiem prawidłowym. Ja wykorzystam tutaj ultradźwięki z dużą, płaską głowicą. Serum jest na tyle gęste i na tyle dobrze działa sprzęgająco, że nie potrzebuję tutaj dodatkowo żelu do ultradźwięków. Dla mnie to jest troszeczkę marnotrawstwo preparatu, składnika aktywnego, z racji tego, że taki żel do U S G musimy zmyć, musimy zdjąć. Więc zdejmujemy go zazwyczaj również z tą warstwą dobroczynnych składników, które nakładamy na skórę, a które jeszcze dalej mogłyby penetrować, mogłyby być aktywne i aktywnie działać. Więc jeżeli tylko mamy serum, które możemy wprowadzać w taki sposób, to jak najbardziej powinniśmy to robić.
W ostatnim kroku zabiegu nałożymy sobie dwie rzeczy, które będą działać regeneracyjnie i nawilżająco. Po pierwsze nałożymy Aqualotion, czyli taki zaawansowany tonik w żelu, który będzie nam tę skórę bardzo ładnie nawilżał, regenerował i zabezpieczał. Ja nałożę go po prostu rękoma, żeby nie marnować tego preparatu. Delikatnie wsmarowuję go w skórę. On stworzy nam taki efekt wrap, czyli bardzo ładnie tę skórę otuli, natomiast nie będzie jej zapychał w żaden sposób. Nie jest on w żaden sposób komedogenny, ale wzmacnia barierę hydrolipidową i dostarcza jej niezbędnych substancji do tego, żeby ją odbudować. I na koniec nałożymy krem, krem pozabiegowy. Ja wybrałam dla mojej klientki krem Vitaboma, który jest kremem zawierającym Relipidium. Relipidium to takiego rodzaju składnik aktywny, który ma za zadanie odbudować mikrobiotę naszą naturalną i również zadziałać przeciwko tej mikrobiocie, która jest szkodliwa, czyli na przykład przeciwko gronkowcu złocistemu. Tutaj mamy udowodnione działanie naukowe i udowodnione działanie, które potwierdza nam zmniejszenie inter-, interleukin prozapalnych, które właśnie uwalniają się przy nadmiernej aktywności gronkowca złocistego. No i oczywiście ten krem będzie działał bardzo dobrze nawilżająco, będzie działał bardzo dobrze regeneracyjnie, będzie zabezpieczał skórę przed czynnikami zewnętrznymi, no i samo Relipidium będzie działało również bardzo silnie odbudowująco i odżywczo. I tak właśnie możemy zakończyć nasz zabieg z oczyszczaniem wodorowym i generalnie z wodą wodorową. Jest to zabieg bardzo prosty w wykonaniu, bardzo przyjemny i bardzo ciekawy, nie jest nużący i monotonny. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o wodzie wodorowej, jeżeli przegapiliście poprzedni filmik właśnie z tej serii, to zapraszam do oglądania teraz albo za chwilę. I oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych filmików, które dla Was przygotowujemy.